Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię tzatziki. Pyszny grecki sos, który świetnie komponuje się z grillowanymi mięsami. Zapraszam do obejrzenia filmiku. Do moich tzatzików potrzebować będę kilku prostych składników, a są nimi jeden długi ogórek, mały pęczek koperku, jeden ząbek czosnku. Czosnku możecie dodać więcej, jeżeli lubicie sos, żeby był bardziej czosnkowy. Wiem, że niektórzy do tzatziku dodają nawet 4 ząbki, ale to już jest rzecz gustu. Ponadto zużyję łyżkę octu winnego, tego z białych winogron, 2 łyżki oliwy z oliwek, szklankę jogurtu greckiego oraz oczywiście pieprz i sól do smaku. Rozpocznę od obrania ogórka. Następnie ogórek utrę na tarce o dużych oczkach. Tartego ogórka przełożyłam do szklanej miseczki. Teraz dodam do ogórka odrobinę soli oraz mój ocet winny. Całość dobrze wymieszam. I na razie odstawiam ogórki na bok. W międzyczasie posiekam mój umyty koperek. Po 15 minutach moje ogórki wypuściły bardzo dużo soku. Teraz bardzo ważną rzeczą jest, aby bardzo dobrze ten sok odcedzić, po to, aby nasz sos nie był wodnisty. Ogórki możecie przecedzić na sicie, tak jak ja to robię, lub wycisnąć je w ściereczce. Jak widzicie, bardzo dużo soku ogórki wypuściły.
Zostawię jeszcze tak na sicie przez jakieś następne 5 minut. Ok, następnie do miseczki wlewam jogurt. Do jogurtu dodaję trochę pieprzu, oliwę z oliwek, posiekany koperek oraz przyciśnięty przez praskę czosnek. Na koniec dodaję moje bardzo dobrze odsączone z wody ogórki. Jedyne, co mi teraz pozostaje, to tylko całość bardzo dobrze wymieszać ze sobą i moje tzatziki będą gotowe. Oczywiście pod koniec gotowe tzatziki trzeba jeszcze spróbować, ewentualnie dosolić lub dodać pieprzu. Ja do swoich jeszcze dodam soli i gotowe. Mam nadzieję, że mój przepis Wam się spodobał. Dajcie znać, jak Wy robicie swoje tzatziki. Czy będziecie je robić może po raz pierwszy? Mi według tego przepisu bardzo one smakują. Bardzo Wam je polecam. Świetne do grillowanych mięs lub używane jako dip do chleba czy paluszków chlebowych. Fantastyczne na co dzień i na każdą inną okazję. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!